Czy na Marsie jest woda? Można powiedzieć i tak, i nie. Jeśli chodzi o tą ciekłą wodę, to z powodu niskiego ciśnienia woda w stanie ciekłym nie występuje na powierzchni. Oczywiście poza najniższymi regionami w rejonie równika i to na krótki czas. Duże ilości lodu znajduje się w czapach polarnych. Te czapy polarne mają po około milion sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych. Kiedyś najprawdopodobniej, są to spekulacje, była woda w stanie ciekłym, ale ta kwestia jest tematem ciągłych debat. Mowa oczywiście o tej wodzie ciekłej w dużych ilościach. Taka woda najprawdopodobniej w okresie neohyjskim oraz hesperyjskim, czyli cztery i jedna dziesiąta do trzech miliardów lat temu występowała na powierzchni Marsa. dwudziestego ósmego września dwa tysiące piętnastego roku NASA stwierdziła, że ma dowody na obecność, obecność ciekłej, słonej wody na powierzchni Marsa. Oczywiście we wspomnianych wcześniej miejscach, blisko równika, w najniższych regionach. trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące ósmego roku lądownik Phoenix stwierdził, że w badanej próbce regolitu jest obecność wody. Regolit to jest ta warstwa, wierzchnia marsa. No Ziemi też. Więc w czapach lodowych oczywiście zamarznięta, ale jeśli mówimy o tym stanie ciekłym, to niestety to niskie ciśnienie powoduje, że no ta woda w stanie ciekłym szybko przestaje istnieć. Te badania, wydaje nam się, że badamy Marsa od dosyć długiego czasu, ale nie zbadaliśmy właściwie nic poniżej, <clears throat> przepraszam, metra głębokości, a nawet mniej, co jest pod powierzchnią. Nie zbadaliśmy tych czap lodowych. Większość naszych badań wynika z badań za pomocą zdjęć, ich analizy oraz badań, no niestety na niewielkich obszarach tych lądowników. Może w przyszłości, kiedy człowiek wyląduje na Marsie, kiedy <clears throat> te lądowniki będą miały możliwość, te łaziki większe, zbadają głębokie kaniony, zbadają jaskinie, zbadają, co jest pod powierzchnią tego Marsa. Wówczas będziemy mogli stwierdzić z całą pewnością, czy jest tam ta woda, czy jej nie ma. Czy jesteśmy w stanie znaleźć tą wodę, czy po prostu, <clears throat> oczywiście wodę w stanie ciekłym, czy po prostu pozostają nam te czapy lodowe, lód znajdujących się w tych czapach lodowych milion i sześćdziesiątych kilometrów kwadratowych, no to jest naprawdę duży obszar i czy w ogóle, no miejmy nadzieję, w przyszłości będzie nam potrzebna ta woda, pozyskiwanie jej z Marsa dla mieszkających tam ekspedycji, czy też, nie wiem, kolonistów. Nie wiadomo, co przyszłość przyniesie, więc ta woda jest, ale niestety nie w stanie ciekłym, a jeśli już jest w stanie ciekłym, to najprawdopodobniej oczywiście na powierzchni Marsa szybko znika. Inaczej jest, no nie wiadomo czy inaczej, ale istnieje duże prawdopodobieństwo, że pod ziemią, w jaskiniach jest możliwość, że znajduje się tam woda w stanie ciekłym, tylko że po prostu nie mamy na razie możliwości tego stwierdzenia, czy ona jest, czy jej nie ma. Nie mamy możliwości zbadania tego w taki sposób, żebyśmy byli pewni, jak tam z nią jest. Nawet bliski nam Księżyc jest zbadany tylko właściwie pobieżnie. Zbyt dużo nie wiemy ani o jego powierzchni, a właściwie pod, o tym, co się znajduje pod jego powierzchnią, co się znajduje w kraterach, na ich brzegach, więc no wszystko przed nami. Miejmy nadzieję, że te badania będą bardziej wzmocnione i kiedyś się dowiemy, oby za naszego życia, jak to się przedstawia, czy ta woda i w jakich ilościach i czy w stanie ciekłym jednak znajduje się na Marsie. Dziękuję za uwagę, udostępnij, podziel się, skomentuj, zasubskrybuj. Dziękuję za uwagę.